Bo ten topielec jeszcze by zabił nas wszystkich. A Buster nie ma zdrowia. Szkoda by go było. Ale chyba pogadajmy z nim może. Potem może ginąć, chociaż nie chciałbym.
Zobaczymy następnym razem.
No dawaj, dawaj.
Dobrze już, dobrze, jesteś lepszy ode mnie.
A było się zrzucać?
Czego chcesz?
No widzisz, Buster? O! Prosto z mostu.
Chcę dołączyć do najemników.
Każdy, kto potrafi przywalić tak mocno jak ty, nie powinien mieć tutaj większych kłopotów.
Czemu się skróciło?
Mój głos nie ma wielkiego znaczenia, bo jestem tu od niedawna. Ale kiedy Lee mnie zapyta, będę głosować na ciebie.
I tak kozaczysz. Nawet nie umiesz wygrać ze Bezim mający normalnie strój roboczy na sobie. <laughs> No dobra, pogadajmy z nim.
Chcę się dowiedzieć czegoś więcej o najemnikach i okolicznych terenach.
Niewiele mogę ci powiedzieć o tej okolicy. Lepiej popytaj wieśniaków.
<laughs>
A jeśli chodzi o nas, najemników, mamy bardzo prostą zasadę. Jeżeli potrafisz dotrzymać pola, jesteś z nami. Wydaje mi się, że nadajesz się na jednego z nas.
Myślę.
Nie myśl se jednak, że w naszej ostatniej walce brakło ci szczęścia.
C. Nie, no.
Na farmie jest mnóstwo chłopaków, którzy są lepsi ode mnie.
Brakło.
Na przykład Sentenza pilnuje wejścia na farmę. Nie zaczynaj z nim walki.
Paluszkiem można go pyknąć i już nie ma. Znaczy może później.
A co z tym sentenzą?
Kiedy przyjdziesz na farmę, będzie chciał wyciągnąć od ciebie trochę złota.
Sentenza.
Robi tak ze wszystkimi nowymi. Na twoim miejscu bym zapłacił. Ja tak zrobiłem, a potem on na mnie głosował.
Nie potrzebuję jego głosu.
Powiedział, że przysługa za przysługę. Straciłem całe moje złoto, ale nie było tego za wiele. A ostatecznie byłem z tego zadowolony. Widziałem kiedyś, jak pobił kolesia, który postanowił mu nie płacić.
Dzięki za wskazówkę.
W rzeczy samej. Ma dla ciebie jakąś wartość?
Nie. No dobra.
Trzymaj. 5 sztuk złota.
5 bryłek. <laughs> O, 5 bryłek.
Dzięki. Koniec końców wygląda na to, że jednak mogę dzisiaj wieczorem coś łyknąć.
Ale by mu dobrze było.
Nie zapomnę ci tego.
Za 5 sztuk złota można coś kupić tutaj? Wow. O, dobra, no i oczywiście jest przywódcą najemników, no przecież o tym już wiemy, tak? To idziemy stąd dalej. Już na samą farmę, szybciutko, tylko najpierw roślinki leśnicze. Tutaj jak widzicie do majątku ziemskiego, tam jest tawerna.
Trzymam się od tego z daleka.
W tamtą stronę. No to wiemy, tak?
Ode mnie.
Może teraz jeszcze, zobaczmy te polne bestie. Chciałbym je zabić, ale nie wiem, czy to mi się uda. Bo nie pamiętam, jak one są silne. Bo z małymi poszło tak w miarę sprawnie, a tutaj może być troszkę ciężko. No ale zobaczymy.
Ale chociaż jedną zabijemy. O! One są bardzo szybkie, takie zwinne. Ten miecz jest w miarę taki długi, ale... A, jest dużo straty. Nie, przyjdę tutaj z magią i wtedy sobie przeekspimy. A na razie to... Na razie musimy to bez tego przeżyć. Bo szkoda mi marnować życia, kiedy mogę tutaj normalnie przyjść sobie niedługo i ich zmieść wręcz. O, grzybki. Naprawdę warto o nich nie zapominać, bo przydadzą się. Ma 10 many to dosyć sporo, nie oszukujmy się. Tutaj mamy jakiegoś gościa, który ćwiczy, o, swoje umiejętności i coś mu to nie wchodzi za bardzo. Może, o, 50, wow, nawet z całego życia nam nie odnowiło. A mamy aż go 88, ujuhu. Fester. No, słuchasz ty mnie? Dziękuję.
Co tutaj robisz?
Przygotowuję się do bitwy.
Z orkami. <laughs> Bo uwierzę.
Dlaczego?
Ostatnimi czasy chłopi mieli coraz większe problemy z polnymi bestiami.
O, przygotowuję się do bitwy z polnymi bestiami.
Niektórzy z nich zostali nawet pożarci. Onar nie uznał tego za zabawne. Nie zapłacił żadnemu z nas przez cały tydzień.
To rzeczywiście lipa.
Do pewnego stopnia była to moja wina. Teraz Lee chce, żebym zniszczył gniazdo tych stworzeń.
Oczywiście tego nie zrobisz, prawda?
Inni już porobili zakłady, czy uda mi się przeżyć.
O, jaka pierdoła. O, ja pierdolę. Nie mogę. <laughs> No dobra.
Dobry z ciebie wojownik?
Tak po prostu zapytam.
Nieźle sobie radzę z mieczem, ale najlepszy jestem w łucznictwie.
Myślałem, że w orce.
A dlaczego pytasz?
<laughs> O.
Gdzie jest gniazdo?
To było suche, ale nic na to nie poradzę.
Pośrodku tego pola, w dużej skale.
Dobra, to pójdziemy razem.
Moglibyśmy spróbować razem.
Chcesz mi pomóc?
Tylko nie wybij mi expa całego.
Ale dlaczego?
A on tak sobie. Chcę zarobić, no dobra.
Chcę się do was przyłączyć.
Nie. A, źle, nieważne.
A, więc to tak. Chcesz pokazać, jaki jesteś odważny.
No ba.
No dobrze. Spróbujmy pokonać bestię wspólnymi siłami.
No, wiedziałem, że jesteś rozsądny i skorzystasz z mojej pomocy.
Zaatakujmy gniazdo.
Teraz? Czy potrzebujesz się wcześniej przygotować? Mógłbyś najpierw wrócić na farmę.
Tak, ciekawe po co. Nie wymigaj się. Nie wymiguj się teraz.
Teraz jest odpowiedni moment.
Po zmroku.
No dobrze. Zobaczmy, co my tu mamy.
To będzie taki element zaskoczenia. <laughs> Polne bestie. Bam, o, idziemy spać.
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń.
<laughs> Co ja gadam w ogóle?
Ty, dziadu. Jak ja go nie cierpię. Zabije mi całego expa.
Jedna bestia mniej.
Wal się, gościu. Ta jest moja. Nie odpuszczę ci. Jeśli mi zabierzesz to, o, normalnie ci tego nigdy nie daruję. Nie, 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 nie.
Jedna bestia mniej.
Faster! Giń. Nie daruję. Jeszcze się zemszczę za tego expa.
A więc to tutaj skończyli martwi wieśniacy.
Om niam niam. Beci sobie. Zajada się pajęczynkami z jaskini.
To obrzydliwe. Te obrzydliwe stworzenia powinny zniknąć z powierzchni ziemi.
I ty razem z nimi.
Wracajmy!
Hahaha. Albo powiedziałem. O, sens to było. Dobra, złoto, złoto, no chociaż tyle. Chociaż to złoto nie jest jakiś tutaj w dużych ilościach, znaczy w dużych. No gdzieś 10 sztuk złota myślę, że tutaj jest.
Nie ma czego plądrować.
Ale no bez przesady, żeby tak pojedynczo zbierać, no to naprawdę jest to dosyć nudne. No ale jednak na początek gry może się przydać, szczególnie, no chociaż mamy już 700, chyba nawet 900 sztuk złota. No ale dobra, nie zaszkodzi. Nie bądźmy aż
Nic tu nie ma.
tacy rozrzutni, tak? <clears throat> Tutaj mam miejsce kopacza. Chyba grzybków żadnych tu nie znajdę niestety. No trudno. Dobra, to idziemy na farmę Onara, żeby już jeszcze przed zmierzchem tutaj coś sobie załatwić, parę spraw na niej. I no, następnego o poranku wyruszyć do klasztoru. No, żebym tylko owcy nie zapomniał kupić, bo będzie marnie, niestety. No i porobimy sobie jeszcze teraz quest, tak? Załatwimy tą paczkę ziela, ponieważ no, będzie dosyć śmieszny jak dla mnie quest. Bardzo go lubię zresztą wykonywać, no i znowu będzie ta okazja. No i co? I jeszcze zobaczymy, co tam będzie dało radę się zrobić. Pogadamy może z jakimiś najemnikami, kowalem. Niewykluczone. Bo tam oni mogą mieć nawet jakieś tam stalowe pręty, które nam się przydadzą do wyrabiania mieczy.
Poradzić.
No to dobra. Cifer.
On myśli, że to takie łatwe.
Siema.
Jak się sprawy mają?
Hej! Czy ja cię skądś nie znam?
No, chyba.
To całkiem możliwe.
W kolonii zajmowałem się bagiennym zielem. Pamiętasz?
A, to ty, tak, no oczywiście.
Nie można na to.
<laughs>
A w czym teraz siedzisz?
Ach, nie pytaj.
Naprawdę nie mój problem.
Przyniosłem ze sobą z kolonii górniczej dużą paczkę bagiennego ziela. Sporo najemników lubi sobie czasem zapalić.
To było oczywiste.
No tak. No, oczywiście.
Zgromadziłem więc na boku małą fortunkę.
W końcu to była jego decyzja.
Ale jakiś gnojek ukradł mi cały zapas ze skrzyni.
O, no cóż.
Jestem prawie pewien, że to był Bodo.
Trzymam się od tego.
No, on śpi w tym samym pokoju co ja i zawsze szczerzy się do mnie jak idiota.
<laughs> No to masz problem. Współczuję.
Co w takim razie zrobisz ze złodziejem?
Pewnego dnia złapię go, jak będzie palił moje ziele. A wtedy znajdę spokojne miejsce i dam mu lekcję, której nie zapomni.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Jak spiorę go tutaj, na środku podwórka, to zobaczą mnie wieśniacy i nie wyrobię na grzywny.
To znaczy?
To dość proste. Nie możemy gnębić chłopów, bo Lee każe nam za to płacić wysokie grzywny. Onar tak to zorganizował.
No, w sumie mądrze.
Im więcej świadków, tym większy smród. A wtedy sprawa robi się kosztowniejsza. Tak więc zamierzam wykonać swój ruch cichaczem.
A.
Trzeba po prostu słuchać.
No, to niezły agent z siebie, dobra. No to dobra. Udajmy, że chcemy dołączyć i...
Chcę dołączyć do ludzi Lee.
Do ludzi Lee? Jeżeli będzie tak dalej postępował, to już wkrótce nie będą jego ludzie.
To ty nie chcesz mnie?
Czemu?
Lee zawsze był spokojny.
Jeszcze zmienisz zdanie.
W kolonii też tak było. Ale ostatnio przesadza. Chce tu po prostu siedzieć i czekać, aż paladyni wyzdychają z głodu.
No i co w tym dziwnego?
Sylwio uważa, że powinniśmy wyczyścić kilka małych farm poza miastem. Myślę, że to by była doskonała odmiana. Teraz większość z nas zbija bąki. I co? Chcesz zostać jednym z nas?
Ja tam zawsze mam coś do roboty. No niestety.
Tak, bez względu na wszystko.
Wiesz już, że przeprowadzamy głosowanie w sprawie każdego nowego rekruta.
Nie. Uuu, to chyba zrezygnuję.
Do czego zmierzasz?
Cóż, już od dawna nie miałem nic do palenia. Przynieś mi kilka łodyg bagiennego ziela, a mój głos będzie twój. Na pewno gdzieś można go trochę zebrać.
Mam dla ciebie troszkę lepszą ofertę. Co powiesz na to?
Czy ta paczka bagiennego ziela przypadkiem nie należy do ciebie?
A?
A niech mnie! Skąd to masz?
To długa historia.
Te układy.
Zresztą nieważne. Porządny z ciebie gość.
No, musiałem zabić jedną osobę.
Masz, weź to jako nagrodę.
Za twoją beczkę ziela.
Dobrej zabawy. Najpierw pozwól, że sobie skręcę.
No, oczywiście. No to dawaj. No dobra, jeszcze nie. Jeszcze nie ma tej super akcji, którą naprawdę uwielbiam. Ale go idziemy do tego ćpuna tutaj, który zapala się w najlepsze.
Co tam palisz?
Chcesz bucha?
Dobra, dawaj se.
Jasne.
Skoro można skorzystać, czemu by nie? Ale dymior. Buch. Ja pierdolę.
Niezłe, co?
Skąd masz towar?
Ziemu z tyłka poleciały promienie
Mam swoje źródła.
od ziela. Niezłe. Fajna akcja. No właśnie.
Czy poza paleniem masz jeszcze jakieś zajęcie?
Raczej nie.
Nie w tej chwili.
No jak to wszyscy zbijają bąki, no to czemu on miałby coś robić, tak?
Chcę się przyłączyć do najemników. Masz coś przeciwko temu?
A kogo to obchodzi?
A kogo to obchodzi? No to dobra.
W takim razie, skoro jesteś taki obojętny, dostaniesz wpierdol. A kogo to obchodzi?
Nie mogą pomagać.
Cyfer, dawaj.
Hej, ty!
Mam dla ciebie, no, fajną robotę. No.
Jeśli chodzi o to bagienne ziele...
Przyniosłeś moją paczkę! A teraz wszystko będzie już w porządku.
O.
Z pewnością będę na ciebie głosował.
Cool. Super. Ale czemu... Aj. Teraz po rozmowie z Darem powinienem móc go podpuścić.
Czy nie?
O, chyba zwaliłem. Trzeba było najpierw przed oddaniem paczki zagadać do niego, potem oddać Cyferowi. Kurde. No chyba sobie tego nie daruję. Zwaliłem tak takiego questa. Znaczy, zepsułem, no. Można było to fajnie rozegrać, tak? Niestety. Nie, nie farmer, co?
Powiedz mi coś.
O, nie, dobra, skrócę to, bo mi się nie chce. Cyfer.
Hej, ty!
Nie masz ty. A.
Jasne.
Poczęstuj się. Lekkim orkowym toporem. Smacznego.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Dobra, trudno.
Nie mam czasu.
Chyba że to jest Bodo. Tak.
Można wierzyć we wszystko, co się słyszy. Jak leci?
Strażnicy zbyt długo nami pomiatali. Król może sądzi, że wszystko ujdzie mu płazem.
No. No. Okej.
Mówię ci przecież nic nowego.
O, nie ma. Dupa. Zwaliłem taką fajną normalnie akcję.
A ty gdzie leziesz?
Do domu oczywiście.
Onar płaci nam za to, byśmy nie wpuszczali tu takich jak ty.
B.
Chcę pogadać z Lee. Nie wiesz.
To było oczywiste. Czego od niego chcesz?
Och, to mój ziomek.
On i ja znamy się od dawna.
Jesteś kumplem Lee? Nie wierzę. Ale wchodź. Jeśli Lee cię nie pozna, od razu się domyśli. Lee jest w prawym skrzydle. Nawet nie myśl o wałęsaniu się gdzie indziej.
Dobra, dobra, daruj se. Idziemy, pogadamy z nim sobie. Mam nadzieję, że tu jeszcze jest, bo chyba nie jest tak późno. Spierniczył już. A to normalnie cwaniaczek. Nie daruję mu tego. Gdzie jesteś? A, siedzi sobie. Odpoczywa.
Kto cię tu do diabła?
To było oczywiste.
Ty? Co ty tu robisz? Myślałem, że nie żyjesz.
Ach.
Skąd to przypuszczenie?
Gorn powiedział, że to ty zniszczyłeś barierę.
No ale nie poświęciłem siebie, no bez
Tak, to prawda.
No, no.
przesady.
Kto by pomyślał, że wyjdziesz z tego cało? Co cię tu sprowadza? Nie wpadłeś chyba powspominać dawnych dziejów.
A troszkę?
Czemu by nie? Na kawusie.
Czy coś się w końcu zmieni?
Nawet no pani mnie poczęstował.
Muszę koniecznie porozmawiać z paladynami w mieście.
Możemy jedynie przeczekać.
Pomożesz mi jakoś się do nich dostać?
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
A co cię tak ciągnie do paladynów?
O Boże.
To długa historia.
Czy wszyscy normalnie wymagają wyjaśnień?
Mam mnóstwo czasu.
Xardas wysłał mnie z kolejną misją. Mam zdobyć potężny amulet zwany Okiem Innosa.
Czyli dalej kumplujesz się z tym
Długa historia.
Nic nowego.
nekromantą. Rozumiem. A amulet mają paladyni, tak?
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
O ile mi wiadomo, tak.
No a jak nie?
To naprawdę nie mój problem.
Pomogę ci dostać się do paladynów, ale najpierw musisz zostać jednym z nas.
Mówią to i owo.
No niestety. A, nieważne.
Naprawdę w to wierzysz?
Co z Gornem?
Rozmawiałeś z Gornem?
Trudno być tego pewnym.
Co się z nim dzieje?
Chyba go jeszcze pamiętasz.
To rzeczywiście prawda.
No raczej. Nie pytałbym o niego.
Jasne.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Złapali go paladyni i wysłali z powrotem do Górniczej Doliny w karnym konwoju.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Gdyby drogi do doliny nie roiły się od paladynów i orków, wysłałbym paru moich chłopców, żeby go wyciągnęli.
Słyszę o tym po raz pierwszy. Nic nie mogę na to poradzić.
Ale nie mogę ryzykować. Szkoda człowieka.
No szkoda, szkoda.
Czemu nikt mnie nie słucha?
Dobra, skończmy z nim rozmowę, bo nie chcemy się tak naprawdę do niego przyłączyć.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Idziemy spać, no mam nadzieję, że mnie przenocujesz tutaj i nie będziesz miał za złe, że ucho ci zająłem.
Trudno by w to uwierzyć.
Nie wiem, że sobie pośpisz na swoim krzesełku. Ha, ha, ha. Jestem taki zły. No, na razie. Dobra, to teraz może chyba jeszcze Bennett nam pozostał i... No i na razie to tyle.
To było wiadomo od dawna.
Będziemy wybierać się na...
Mnie co innego. Przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli. Nie trzeba mi więcej.
Do klasztoru, tak? Ile mam kasy? 1100! O, to spokojnie starczy mi
Ej, ty!
Nie sprzedaję broni.
na wszystko.
Kalet nią handluje. Jest w domu razem z Onarem.
Nie, ale on
Czym on się tak denerwuje?
Ale ja chciałbym coś z ekwipunkiem.
oczywiście wie wszystko lepiej.
Co masz do sprzedania?
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Czego potrzebujesz?
Oczywiście wie wszystko lepiej.
No właśnie, i dlaczego warto do niego zajrzeć? Ponieważ ma 4 gorące stale i surowe 3 stale 3 sztuki. No to to jest 700 sztuk złota, no czyli naprawdę się opłaca.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie. Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Jesteś farmerem czy najemnikiem? No nie warto, dobra.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Tylko najlepszą, coś tam takiego. Hodges, on może też mieć jakiś
Hej, ty! Witaj, jestem tu nowy.
Mnie
Nie chciałbym, żebyś to odebrał w niewłaściwy sposób, ale nie mam teraz ochoty na pogawędkę.
ekwipunek.
Jestem zupełnie wykończony.
O, biedaczek.
Masz strasznie dużo pracy, co?
To tylko plotki.
Racja. Bennett wyrabia tyle broni, że ledwie nadążam z jej polerowaniem.
<laughs> A, to fajnie.
Myślisz, że ja mam lepiej?
O, co możesz tutaj mi zaoferować?
Mogę kupić u ciebie jakąś broń?
Wybór jest dość ubogi. Większość mieczy i toporów trafia.
Nikt na to nie wpadł.
No jasne.
Czemu nikt mnie nie słucha?
Niestety on dla nas nic nie ma. No ale trudno, jakoś sobie z tym poradzimy.
Nie trzeba przecież nic nowego.
To idziemy do chyba zapytać się najpierw do Onara, czy możemy kupić u niego owce.
Wiem to.
I chyba on nas odeśle do Pepe?
Czy coś się w końcu zmieni?
Chyba jakoś tak się nazywa.
O, albo jemu musimy zapłacić najpierw, bo nie jestem tego też pewien. O, a ten gość może być Wasili.
Nie próbuj tu nawet niczego dotykać. W przeciwnym razie oberwiesz w łeb, rozumiesz?
Może nam się przydać. No, oczywiście.
Na czym polega twoja praca?
Onar każe mi nadzorować jego własność.
Patrzeniu się.
Martwi się, że coś może zniknąć. Właściwie to mu się nie dziwię.
No. Ma taki...
Większość jego najemników to byli skazańcy z kolonii karnej.
Dokładnie.
Kiedy nikt nie patrzy, rozkradają wszystko, co da się ukraść.
No cóż. Takich zatrudnił. Oh.
Jest tu mnóstwo różnych rupieci.
To prawda, zaś większość z nich to dość cenne rupiecie.
Ale gdzie są te rupiecie?
Onar kolekcjonuje wartościowe przedmioty.
Widzę tylko głowę cieniostwora, zasłonę, stołki i dywan.
Prostemu człowiekowi jak ja trudno byłoby sobie pozwolić na te wszystkie luksusy. Zbieram inne rzeczy.
Na przykład co?
Stare monety.
Jej. Fascynujące.
Było kilku, ale wszystkich złapałem.
Oj. Skróciłem dialog. O.
Czy ktoś próbował już coś ukraść?
Było kilku, ale wszystkich złapałem.
Koks. Niestety, myślałem, że można u niego sprzedać, wymienić te monety za takie wartościowe, ale może widocznie nie mamy starych monet, żeby zapytać się o tą opcję dialogową. Tutaj mamy Marię, chyba to jest żona Sekoba, znaczy Onara, tfu, Sekoba, pogrzało mnie. Onar.
Kto cię tu u licha wpuścił? Co robisz na mojej farmie?
A sam sobie tak wszedłem. A ot tak, normalnie. Kontrola, sanepid. Sanepid na farmie, boż. Ach.
Chciałbym kupić owce.
Więc po coś tu przylazł? Widzisz tu gdzieś owce?
Ja tylko...
No, ciebie. <laughs>
Jeśli chcesz kupić owce, idź na pastwisko. To na prawo od mojego domu. Niech Pepe sprzeda ci jedną.
Spoko. Okej. Czyli u niego raczej nie kupimy owc. No cóż. Ale przynajmniej spotkaliśmy się z Onarem, no przecież taki normalnie przeciwnik króla i w ogóle opozycjonista. No. Poznaliśmy go we własnej osobie. To idziemy, tutaj jest Pepe. Tutaj jest jeszcze Kord w dodatku, który no jak zwykle trenuje. To znaczy on wcześniej trenował tam na takiej skale przy tym wodospadzie trenował najemników, a teraz on sam ćwiczy i się doskonali. Ho, ho. Tutaj mamy Pepe, do którego właśnie my możemy wziąć owce. Jest jeszcze jeden quest niezwiązany, ale chyba sobie go odpuszczę, przynajmniej tak mi się wydaje.
Co porabiasz?
Pilnuję owiec. I unikam kłopotów.
O,
Nie zawsze się udaje, co?
nie!
No, szczególnie gdy wokół tylu najemników. Cieszę się, że jestem na pastwisku, choć i tu bywa niebezpiecznie.
Ojej, on jest biedny.
Jakie to niebezpieczeństwa czyhają na pastwisku?
Rośliny.